Siemanko drodzy widzowie, ostatni kupon zaprzepaściła czerwona kartka dla Młotów, chociaż i tak ekipa Moyesa zdołała wyrównać ze stanu zero do dwóch. Środek tygodnia jest pełen piłkarskich emocji i znów spróbujemy swojego szczęścia, a zaczniemy jak zwykle konkursem, gdzie prosimy Was o wytypowanie minuty pierwszego gola w meczu Kogutów ze Świętymi. Typ na to spotkanie znajdziecie również na naszej stronie. Standardowo do wygrania pięćdziesiąt złotych w BetClicku, tam z kodem poktyp pięćdziesiąt na start dostajecie pierwszy zakład bez ryzyka ze zwrotem na konto główne. Prosimy również o podanie niku od tego bukmachera, komentarze bez niku z BetClicka oraz te edytowane nie będą brane pod uwagę. Tyle słowem wstępu, teraz lecimy do typów. Zaczniemy Superligą, na szczęście tą, która funkcjonuje już od wielu sezonów. W grupie mistrzowskiej Nordsjælland podejmie u siebie Brondby, które ma realne szanse na tytuł w tym sezonie. Ostatnie spotkania obu ekip były overowe. Gospodarze w poprzedniej kolejce zremisowali z Kopenhagą dwa do dwóch, a kolejkę wcześniej w szalonym meczu wygrali z ekipą Randers cztery do trzech. Gospodarze mogą się jeszcze załapać do Conference League, więc tak ofensywna postawa wcale nie dziwi. Z drugiej strony mamy gości, którzy również ostatnio strzelają i tracą sporo goli. Ich mecz w poprzedniej kolejce zakończył się remisem dwa do dwóch z Aarhus, a chwilę wcześniej polegli w derbach Kopenhagi jeden do trzech. Brondby, podobnie jak i gospodarze, miewa kłopoty z tyłu, ale ich ofensywa spisuje się całkiem nieźle. Obie drużyny mają w tym spotkaniu o co walczyć, jedni o europejskie puchary, drudzy o wygranie ligi. Patrząc na ostatnie mecze obu drużyn, idziemy tu w bramki obu ekip. Do kuponu dorzucamy również mecz z Serie A pomiędzy Crotone a Sampdorią. Gospodarze mogą powoli pakować walizki do Serie B, ponieważ ich szanse na utrzymanie są już tylko matematyczne. Na siedem kolejek przed końcem tracą piętnaście punktów do Benevento, a ciężko sobie wyobrazić, żeby z taką formą, jaką prezentują ostatnio, zaczęli nagle magicznie wygrywać wszystko po kolei. Kibice Crotone nie mogą jednak narzekać na nudę, ponieważ spotkania ich ulubieńców są ostatnio niezwykle obfite w gole. W dziewięciu z ich ostatnich dziesięciu meczów widzieliśmy przynajmniej trzy gole, a starcia z Napoli, Spezią czy Lazio owocowały nawet pięcioma czy siedmioma trafieniami. Ekipa Crotone pogodzona ze spadkiem gra wesoły futbol, a i przez ostatnie mecze Sampy przewijają się overy. W poprzedniej kolejce ograli Veronę trzy do jednego, a wcześniej widzieliśmy bramki w meczach z Bolonią i Cagliari. W bezpośrednich starciach obu drużyn w niedalekiej przeszłości również widzieliśmy gole i do dubelka dokładamy over dwa i pół. Tak prezentuje się nasz kupon na środowe zmagania z europejską piłką. Po więcej typów zapraszamy standardowo na stronę i do grupy. Zachęcamy również do odwiedzania naszych innych mediów społecznościowych. Linki znajdziecie standardowo w opisie. Zachęcamy również do brania udziału w konkursie, a tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia.